Siemaneczko, z tej strony MissSims, a na waszych ekranach wiejskie życie. Kolejny cudowny wiejski poranek właśnie się rozpoczyna. Jak widzicie, dalej jest taka szaryzna, bo niestety tutaj wiosna jest dość pochmurna. Dziewczyny właśnie wstały, nasza Caroline też się podniosła z łóżka. Myślę, że mogłabyś zacząć ten dzień tak naprawdę od zjedzenia sobie chleba, także weź sobie porcję. Gdzie zniknął twój brzuch? Słuchajcie, nie mówcie, że przez to, że w ostatnim odcinku ja usunęłam jej nastrojniki przypadkiem, zniknęła nam też ciąża, aż muszę to zobaczyć. Was na chwilę wyłączam, bo nadal nie chcę wam zdradzić płci tego dziecka. I już tutaj, jak widzicie, naprawiłam mój błąd, dodałam jej brzuch, dlatego że była w ciąży, ale w trymestrze pierwszym, a jak wiemy, trymestr tutaj, który jest już Caroline, to jest trymestr trzeci. Chodź, zjedz tutaj, Kelly, też chleb, który wczoraj przyniosłaś. Słuchajcie, myślę, że to jest czas na taki powolny poranek, bo do tej pory tak naprawdę non-stop tylko gdzieś się spieszymy. Zwierzaki, nasz ogród, zwierzaki, ogród i tak w koło te życie naszych dziewczyn się toczy i tak naprawdę mają mało czasu nawet na swoją relację. Tutaj możemy sobie na nie spokojnie popatrzeć, jak sobie rozmawiają. Myślę, że przyniosłaś fantastyczny chleb, Kelly. Wyciągniemy jeszcze tutaj tą czekoladę, którą dałaś siostrze w prezencie. O, jest syrop czekoladowy, położymy też tutaj oczywiście. Jak chcesz, możesz się też częstować, ale ja myślę, że Caroline się do niego dobierze i zje go całego, dlatego że w ciąży takie zachcianki są po prostu normalne. Słuchajcie, ja resztę chleba pozwolę sobie schować do lodówki, bo nie chcemy marnować po prostu jedzonka. Tutaj widzimy, jest też nasz Kicuś, zobaczymy, czy jego miseczka... Kicuś ma pustą miseczkę. Ej, Kelly, to od razu na dzień dobry, napełnij miskę i każ Mruczusiowi jeść, jak zjesz już swoje. Co my tutaj jeszcze mamy? Porozmawiaj z Simką o imieniu Caroline. Tymczasem zobaczcie, jak Caroline wyżera łyżeczką syrop czekoladowy. Aż muszę wam to pokazać z bliska, bo myślę, że to warte zobaczenia. Uwaga, uwaga. No pokazuj wszystkim, jak jesz. Chyba dobry, co? Chyba ci siostra sprawiła naprawdę radość. A musisz do toalety, jak widzimy, gdzieś tam maluszek się chyba w brzuchu po prostu przeruszał i teraz od razu potrzebujemy skorzystać z toalety. Napełnij od razu tą miseczkę, bo jak widzimy, Mruczuś tutaj piszczy. Możliwe, że jest po prostu głodny. I mając jeszcze troszeczkę czasu do szkoły, posprzątaj chociaż te talerze. Słuchajcie, oczywiście my teraz na dzień dobry, skoro już nasza Kelly jest w dobrym nastroju po rozmowie z Caroline i pójdzie do szkoły, my oczywiście weźmiemy się za nasz ogród, także szybciutko tutaj zbierzemy cały plon. Pamiętamy o tym, żeby nie sprzedawać, dlatego że zależy mi na tym, żeby ta gra była trochę taka bardziej realna, więc jeździmy i sprzedajemy na targu. Poprawiamy tutaj przy okazji jakość naszych roślin. No zobaczcie, jest tak okropnie szaro, to się aż źle mi nagrywa, a wam źle ogląda, no ale cóż, widzowie, mogę na to po prostu poradzić. Patrzcie, nasz tutaj arbuz zaczyna rosnąć, także jest nadzieja, że do soboty nam wyrośnie i dzięki czemu będziemy mogli pojechać, uwaga, na jarmark z naszą rośliną i miejmy nadzieję oczywiście, że wygrać, no bo nie ukrywajmy, że o to nam po prostu się tutaj rozchodzi. Ja sobie w międzyczasie tutaj pomogę troszeczkę Caroline ogarnąć ogród i widzimy się, jak mi się to uda zrobić, bo myślę, że pomalutku może dzisiaj, korzystając z tego, że Kelly jest w szkole, zaprosimy do nas Lawinię na jakieś ploteczki, porozmawiamy sobie tutaj właśnie O tym, jak się nasza Caroline czuje w ciąży, bo już jesteśmy na końcówce, poród zaplanowaliśmy, pamiętamy, na piątek, także tak naprawdę za 2 dni, więc robi się gorąco. Może uda nam się coś pomiędzy gdzieś jeszcze wyszydełkować, czy tam wyhaftować dla naszego maluszka, może jakąś piżameczkę, bo wiem, że też można. Także na to wszystko musimy się tutaj po prostu przygotować. Poczekajcie, chciałam się z wami spotkać po tym, jak skończymy ogarniać ogród, ale widzę, że tutaj nasza Caroline już praktycznie skończyła, także nie ma sensu się rozstawać, a nie, poczekajcie, tu są jeszcze rośliny, także tym się jeszcze zajmijmy. Także też od razu zbierz cały plon i zajrzymy do piwnicy, bo szczerze mówiąc, teraz jak wróciła wiosna, często zdarza mi się zapomnieć o tym, że mamy jeszcze rośliny w piwnicy. Czy myśmy w poprzednim odcinku nie zasadziliśmy tego drogiego smoczego owoca? O nie! Okropnie z naszej strony. Słuchajcie, tu sobie gdzieś go zasadzimy, bo to jest jednak dla nas najważniejsza kasa. Ja sobie go tutaj pozwolę na razie postawić. W tym odcinku chciałabym też, żeby właśnie jak Lawinia przyjdzie, żeby pomogła nam troszeczkę ogarnąć nasz ogród. Wiecie, ona przyjdzie ze swoją łopatą, ze swoją siłą, ze swoim powerem i razem to jest z naszą Caroline i możliwe, że już Kelly jak wróci ze szkoły, będziemy przekopywali tutaj w ogródku, żeby troszeczkę posprzątać. Myślę też, że pozbędziemy się w końcu tych śmieci, tutaj tych krzaczorów, zrobimy troszeczkę ten ogród przyjaźniejszym miejscem, zwłaszcza że niedługo na świecie pojawi się nasz maluszek. No i oczywiście również pod tym kątem, że po prostu idzie wiosna, a wiosną wszystko odradza się do życia, więc tutaj te wszystkie krzaczory nie muszą już wcale tutaj być. Powiedz mi, jak ci idzie? No wdrapujesz się po tej drabinie, uważaj proszę na siebie, bo jednak w twoim stanie to nigdy nie wiadomo. Posprzątamy też kuwetę, czemu nie możemy? Potrzebny jest kosz na śmieci. A nie mamy kosza na śmieci? Pewnie mamy pełen kosz na śmieci. Czemu nie? Ej, co się stało? Aha, te kosze na śmieci mamy pełne. No wiecie wy co? No dobra, no to co? No to spróbujemy tutaj jeszcze poszperać. Potem pójdziemy wyrzucić śmieci, żeby tutaj opróżnić, bo naprawdę z tymi śmieciami to problem jest u nas po prostu nieziemski, no ale co zrobić? W międzyczasie osiągamy 6. poziom ogrodnictwa, także super, bardzo się cieszę, co Mruczuś będzie o nas chciał. Będzie chciał być pogłaskany, zobaczcie, no oczywiście tutaj chwileczkę dla niego musimy znaleźć. Caroline, o nie, już poszliśmy. Mruczuś, nie martw się, zajmiemy się tobą, jak on chodzi śmiesznie. Kelly jak wróci ze szkoły się dzisiaj tobą po prostu zaopiekuje. My tymczasem dajmy tutaj naszej Caroline troszeczkę ogarnąć te śmieci, bo niestety z nimi jest bardzo duży problem. Zastanawiam się, czy nie kupić nam dużego kontenera. Od samego początku tak naprawdę tutaj gramy, ale jak wiecie, też nie chcę tutaj psuć trochę tego wiejskiego klimatu, a oczywiście wtedy byłoby po prostu brzydziej. Dobra, słuchajcie, Caroline poszła wyrzucić śmieci, czas nam się przyspieszył, jest już prawie 11, no po prostu szok. Myślę, że zajmiemy się tutaj też od razu właśnie zwierzaczkami. Wydoimy mućkę, wyczyścimy ją. Czy masz jedzenie w swojej oborze? Masz, ale jest do posprzątania. Właściwie posprzątanie obory możemy zostawić naszej małej Kelly. Potem tutaj zajmiemy się jeszcze zebraniem jajek, rozrzucimy karmę, po prostu w skrócie ogarniemy nasze obejście. Dobra, słuchajcie, spotykamy się już razem z naszą Caroline, kiedy... O nie, poczekajcie, poczekajcie.
Ściągawka z wychowania. Kelly została przyłapana na patrzeniu w kartki innego ucznia w czasie sprawdzianu i nauczyciel wysłał ją do dyrektora. I teraz tak, albo powiemy, że to na pewno był tylko przypadek, albo niech napisze sprawdzian jeszcze raz. No nie wiem właściwie. No przecież no nie musiała ściągać, może tylko zerknęła, może się zamyśliła. Weźmy, że to był tylko przypadek. I co nam się tutaj pokazuje? Empatia wzrasta, spada wartość odpowiedzialności. No nic, nad tym popracujemy. Tak jak mówiłam, spotykamy się tutaj z naszą Caroline, jak już ogarnie ogród i wtedy zaprosimy sobie tutaj Lawinię. Także do zobaczenia. Zobaczcie, o wpół do praktycznie drugiej tutaj Caroline kończy ogarnianie zwierząt. Zwierzęta są w super stanie, co jest dla nas najważniejsze. O, Mućka sobie nawet muczy, kura sobie tutaj skacze, także jest wszystko super. No i zaprosimy do siebie Lawinię. Poczekajcie, Lawinia. A czemu nie możemy zaprosić? Lawinia gdzieś tu już niby jest, poczekajcie, skup widok kamery. O, ona już pomału powiedzmy, że do nas zmierza. To słuchajcie, jest kawałek drogi od nas, także ja sobie ją pozwolę oczywiście dodać do grupy i po prostu zrobimy tak, że ona już do nas idzie. I załóżmy, że już jest i tutaj po prostu działa, bo inaczej my się jej tutaj po prostu nie doczekamy, wam powiem szczerze, bo to może troszeczkę potrwać. Poczekajcie, poczekajcie, w międzyczasie Mruczuś bawi się tutaj jakimś piórkiem, ej, pierwszy raz to chyba widzę. O, krzaki, kurczę. Może teraz zobaczymy lepiej, albo o, z tej strony. Zobaczcie naszego małego słodziaka. Powiem wam szczerze, że musimy po porodzie udać się do weterynarza, żeby kupić tej tableteczki, żeby nasz Mruczuś miał urodzinki, bo myślę, że już jest czas, żeby był dużym kotem. Zobaczcie, jak potrafi się sam sobą zajmować. Bardzo się cieszę, że nie jest to kot, który jakoś super wymaga naszej uwagi. Zresztą mi się wydaje, że większość kotów po prostu taka jest. To psy są takie, że są, wiecie, co chwilę gdzieś tam chcą być w centrum uwagi, a koty żyją jednak głównie dla siebie. To są poniekąd dzikie zwierzęta. Słuchaj, dopóki Lawinia tutaj nie przyjdzie, weź sobie wciągnij jeszcze naleśniczka, bo jak widzimy, dzieciak już sprawił, że jesteś głodna. Także nie ma co, zjedz sobie tutaj coś dobrego. No a Lawinia jak przyjdzie, to będziecie razem ogarniały ogród. Myślę też, żebyśmy mogli zrobić coś ciepłego, jak nasza Kelly wróci ze szkoły, ale z drugiej strony właściwie możecie sobie zjeść coś z lodówki i po prostu sobie to podgrzać, zważywszy na to, że nie chcemy po prostu marnować tutaj jedzonka. Jak tylko zjesz, pójdziesz teraz już posprzątać kuwetę, dlatego że udało nam się tutaj opróżnić ten śmietniczek, także będziemy mogli śmiało ją po prostu tutaj ogarnąć. No a ja cóż, ja pomogę, myślę, na tym etapie naszym dziewczynom tutaj troszeczkę ogarnąć ten ogród z tych wszystkich starych śmieci, starych krzewów, bo już czas, żeby wiosna zagościła w naszym wiejskim życiu. Także do zobaczenia za moment. I słuchajcie, wprawdzie dalej w okolicy nie ma Lawini, bo ona biedna do nas jeszcze idzie, kawał drogi ma do przejścia. Słuchajcie, tak dziewczyny, umówmy się, że ona już tutaj jest tak naprawdę, gdzieś tam sobie siedzi w kącie i składa meble, dlatego że postanowiła sprezentować naszej Caroline nową huśtawkę, żeby nie miała takiej obdrapanej, obgnitej, jakby ugryzionej trochę ząbkiem czasu, bo zobaczcie, ona jest pordzewiała i wszystko, no w ogóle jest nieciekawa. I kupiła jej nową huśtawkę i właśnie ją montuje, także umówmy się, że po prostu montuje huśtawkę. Ogród został zamknięty po to, żeby jakieś dzikie zwierzęta ich tutaj nie wyjadały, nie niszczyły, nie deptały, ale jak widzimy, no i tak pod płotem przejdą, jak będą chciały, no ale umówmy się, że to taki jest właśnie tego cel.
Ograniczyłam też tak naprawdę ekspozycję roślin. Wszystkie znajdują się tutaj na dole, w piwnicy. Również nie ma już roślin. Zimą musimy znaleźć sobie jakieś inne zajęcie. Nasza Caroline ma jeszcze całe lato, ma całą jesień, także mamy dość dużo czasu, żeby zacząć zarabiać, nie wiem, na rzeźbieniu, może na malowaniu, coś jeszcze wymyślimy, bo szczerze mówiąc to po prostu nie chcę już, żebyśmy tylko ograniczali się do ogrodu i żeby było w tylu miejscach, żeby ona po prostu musiała chodzić po tej drabinie teraz, kiedy nie jest to jakoś super potrzebne. Jak widzimy, trochę nam brakuje kasy, bo tutaj zamontowaliśmy też lampki. Umówmy się, że to są lampki takie, wiecie co, solary, że nie musieliśmy ciągnąć do tego jakichś kabli i innych rzeczy, dlatego dziewczyny poradziły sobie same. Na bokach tej całego ogrodzenia powstały właśnie takie lampki, żeby troszeczkę było jaśniej. Z czasem dodamy je może nawet co drugie miejsce tutaj, żeby było po prostu przytulniej. Słuchajcie, myślę, że już Wam mogę pokazać nową huśtawkę, bo przykładowo Lawini udało się już ją złożyć. Nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Ta, da, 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 da. I tutaj stoi. Oczywiście od razu na dzień dobry zamieniamy je miejscami. Dodamy tutaj jakieś poduszeczki, żeby była ona też troszeczkę przytulniejsza, bo szczerze mówiąc, ta mimo że obdrapana, że zniszczona i w ogóle, to ona mi się ogólnie podobała, bo ona miała jakiś taki swój klimacik, ale no zajmowała nam zdecydowanie za dużo miejsca w ogrodzie i była taka, wiecie co, po prostu ponura. Myślę, że tutaj naszej Caroline na pewno źle się na niej siedziało, dlatego teraz montujemy jej taką. Postaramy się może udekorować też jakimiś poduszkami, skopiujemy sobie tutaj te z salonu, bo są bardzo ładne i zobaczymy, jak będzie wyglądała już gotowa huśtawka. Czekajcie. O, nawet podobne w kolorze do tamtych, co ona już tutaj miała, więc myślę, tylko nie wiem, czy nie będą za duże, wiecie? No zobaczymy, to się wszystko okaże. Zrobimy tutaj jeszcze jedno po drugiej stronie. Zobaczymy, jak tutaj się Caroline będzie siedziało. Poczekajcie, myślę, że od razu ją tutaj zaprosimy. Też właściwie nie by się przydała chyba jeszcze jedna, bo jest jakoś tak dziwnie nieproporcjonalnie. Dajcie mi skopiować. A nie mam jakiejś takiej pojedynczej może? Niestety chyba nie. No dobra, to spróbujemy raz jeszcze. Słuchajcie, jak widzicie, właśnie kombinuję tutaj coś innego. Tamte były dla mnie trochę zbyt przestrzenne i zabierały za dużo ławki. I myślę, że w naszej Caroline nie siedziałoby się na nich wygodnie. Zobaczymy, jak będzie tutaj teraz z tymi. Nie może nie idzie w ogóle na tym usiąść. O nie, bo to jest, wiecie co, to jest produkt z modów. Poczekajcie, a idzie usiąść razem. Zobaczymy, czy Lawinia do nas przyjdzie. W międzyczasie wróciła Kelly ze szkoły. Cześć Kelly, słuchaj, na dzień dobry. Od razu jak już przyszłaś, obiecaliśmy Mruczusiowi, że tutaj jak tylko się pojawisz, to chwileczkę mu poświęcisz, także od razu tutaj go przytul, pogłaszcz go może, proszę bardzo, baw się wskaźnikiem laserowym oczywiście, daj przysmak, a potem weźmiesz się za lekcję, dlatego że lekcje muszą być zrobione. Potem zaopiekujemy się tobą tutaj w inny sposób i oczywiście też sprzątniesz kuwetę, bo Mruczuś jest poniekąd na twojej głowie, bo to jest twój kotek. Czekaj, co, nie idzie siedzieć? Spróbuj raz jeszcze usiąść. I idzie, zobaczcie. Nie wiem, czy jest wygodna, czy nie jest wygodna. Na co się tu Caroline denerwuje, ale nie wiemy tak naprawdę na co. Najważniejsze, że się da usiąść, także Myślę, że tyle jej wystarczy. Zobaczymy, co w ogrodzie. W tym czasie nic. Lawinio, gdzie ty jesteś? Gdzie ty tak długo do nas zmierzasz? Poczekajcie, sobie ją zobaczymy. Skup widok kamery. Ojej, no jeszcze ma do nas kawał drogi pod tą górę. Także naprawdę, Lawinia, doceniamy twoje poświęcenie, że w ogóle do nas planujesz przyjść. Myślę, żebyśmy mogli też tutaj zająć się nakarmieniem ptaków, dlatego że zobaczcie, jaki kupiliśmy piękny karmik, wsyp ziarna dla ptaków. Zobaczymy, jak to będzie tutaj wszystko wyglądało. Caroline bawi się dalej z kotkiem, nie, już przestała i idzie robić lekcję, także super. Przepraszam, Caroline Kelly oczywiście wsypujemy tutaj, patrzcie w jaki sposób taki lejek. I mamy teraz ziarenka. Obserwuj ptaki i co, jakieś przyfruną do nas od razu? Patrzcie, przyfrunęły. Niemal natychmiast. Niebieski i żółty, czerwony też. Ej, ale fajnie. Ładne to jest. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że tutaj do naszych dziewczyn, do naszej rozgrywki pasuje to na pewno, także super. Zobaczymy, czy mamy jakieś jajka, nie mamy. Czy jest coś tutaj z Mućką? Mućka jest znowu do wydojenia. Mućka, co się z tobą dzieje? Ty już od dawna nie byłaś tak płodna w mleko jak teraz. Także od razu oczywiście do ciebie podejdziemy. Utrata kontroli przez tą obawę przed niespełnieniem marzeń. Musimy się w końcu tym zająć, czyli musimy porozmawiać z kimś o obawach po spełnieniu jakiegoś z tych pragnień. Wiecie co, może to zrobimy? Kto tu do nas dzwoni? Kto tu do nas dzwoni? Przepraszam, Kamila Soto? Nie wierzę! Los się do nas uśmiecha. Zobaczcie to, fantastycznie będziemy mieli jak spłacić burmistrza. Twój cioteczny kuzyn 5. stopnia miał dziadka, który zmarł. No nieważne, jakie są warunki, dawaj hajs. 2,5 tysiąca, także spoko. Myślę, że przez Lawinię przekażemy pieniążki, żeby trochę burmistrza spłacić i chyba nam zostanie, jak spłacimy 5 tysięcy, zostanie nam chyba jeszcze tylko 5. Także już nie jest źle, może na jakiś czas dadzą nam spokój, ale zobaczcie, pieniądze spadły nam jak z nieba. Do końca tego tygodnia mieliśmy czas, żeby zapłacić i co? I mamy z czego, także fantastycznie. Cieszę się bardzo. O nie, przez ten remont nie idzie podejść do krowy. Poczekajcie, coś tutaj nasze dziewczyny nabroiły, źle poprzeciągały rośliny, <laughs> źle przekopały ogród i niestety nie idzie wejść do zwierząt. Musimy chyba poprzesuwać troszeczkę, żeby zrobić chociaż pół kratki. A te roślinki? Właściwie moglibyśmy je sprzedać, ale szkoda, bo one są takie fajne przy stawie, także może tutaj je wrzucimy. Zobaczymy, czy teraz naszej Caroline się uda wejść. Dajmy jej jeszcze jedną szansę, momencik. Wydój, zobaczymy i uwaga. No jak widzimy, o, idzie, także super rewelacja, bardzo się cieszymy, udało się nam ten drobny błąd naprawić. Ty już odrobiłaś lekcję tak szybko? Nie chcę mi się w to wierzyć. Oczywiście, że nie. Siadaj i rób lekcję. Kelly, nie kombinuj. Ja wiem, że jest dużo kuszących rzeczy, ale obowiązki trzeba wypełniać. Potem pomożesz tutaj troszeczkę posprzątać, wyrzucisz, posprzątasz po mruczusiu, bo zobaczcie, znowu tutaj korzysta z kuwety. Może pomyślimy z czasem o tej samosprzątającej się, bo to jest jakiś dramat. Posprzątasz oborę i posprzątasz jeszcze oczywiście kurnik. Mamy tutaj mleko, także fajnie. Lawinia, ty już zmierzasz do nas czy nie, dziewczyno? Czekamy na ciebie. Ty idź skorzystaj sobie z toalety, żeby nie mieć wpadki pęcherzowej, bo tutaj no w ciąży, jak widzimy, maluszek znowu musiał gdzieś tam ją w pęcherz kopnąć, przez co musi iść do toalety. Na szczęście udało nam się zdążyć. No i spróbujemy iść się zdrzemnąć, żeby potem O, jest Lawinia!
Cześć Lawinia, poczekaj, poczekaj na chwileczkę. My tylko na chwilę pójdziemy się zdrzemnąć, żeby potem z tobą porozmawiać o tych obawach, dlatego że już po prostu, wiecie co, nie wytrzymuję z tym, że co chwilę wpadamy w jakieś rozgniewanie i w jakieś inne stany. Uwaga, zdrzemnęliśmy się, dzwoni do nas Mikołaj, a zgódź się, nie wiem tam o co chodziło nawet, bo oni co chwilę do nas dzwonią. Spróbujemy może teraz wstać, zobaczymy, czy nam spełni to. Kurczę, chyba za szybko wstałam. A co tutaj mamy? Słuchaj muzyki, zimowe świętowanie. Dobra, to może nam to będzie łatwiej zrobić. Słuchaj, więcej. Spróbujemy tutaj znaleźć zimowe świętowanie. Poczekajcie, jest. Proszę bardzo. Lawinio, no nie idź, chcieliśmy ci jeszcze podziękować za pomoc, a już tam się tutaj, nie wiem, czy widzieliście, pokazało, że naprawdę już musi iść. Poczekaj, proszę cię, bo chcemy z tobą chwileczkę porozmawiać o obawach. Może nam się chociaż to uda zrobić, żeby w końcu nasza tutaj Caroline pozbawiła się życia w lęku, że jej życie zmierza w złym kierunku, bo Lawinio, uwierz mi, jeszcze tak dobrze jak teraz to chyba nigdy nie było, mimo że oczywiście pewnie na tym etapie nie sądzisz w ten sposób. Uwaga, Lawinia każe nam troszeczkę odpuścić i udaje nam się z tym obawami wygrać. Nie wiem na jak długo, bo szczerze mówiąc bardzo często to wraca, no ale miejmy nadzieję, że tym razem na dłużej. Słuchaj, ja bym chciała, żebyś ty Lawinii podarowała trochę mleka. Mamy go dużo. Nie opłaca nam się go zawsze jechać sprzedawać, także może po prostu jej tutaj podarujmy. Poczekajcie, szukam, zobaczcie, jakie mamy bogate wyposażenie. Momencik, momencik, jest mleko, 12, dobra, dajmy jej mleko i przekażemy jej 5000 simoleonów, żeby przekazała burmistrzowi, dlatego że w naszym stanie my staramy się na wsi po prostu nie pokazywać, bo obawiamy się, że mogliby nas tutaj po prostu wyrzucić lub coś wymyśleć, żeby nam się źle wiodło właśnie przez to, że jesteśmy w tej zaawansowanej ciąży. Poczekajcie, czy ja teraz schrzeniłam i nie ma teraz znowu wręcz, o jest wręcz prezent simoleony. No i damy jej 5000 simoleonów właśnie dla naszego burmistrza. Także super, mamy spokój, mamy pustą głowę, już się teraz nie musimy przejmować pieniążkami. Kolejne, które musimy uzbierać, to do końca lata, tą ostatnią już ratę. Także mamy troszkę czasu, żeby tutaj te pieniądze po prostu zdobyć. Jak widzimy, Kelly w międzyczasie tutaj biega i sprząta. No, powiem wam szczerze, że jestem zachwycona tą małą pomocnicą, która tak naprawdę, no bez niej byłoby nam teraz bardzo, bardzo ciężko. Nie wzięła pieniędzy Lawinia i poszła? Nie, tu jest Lawinia. Ej, dobra, to spróbujemy raz jeszcze. Poczekaj, Lawinio, nie idź jeszcze. Jeszcze raz musimy ci zdać te pieniążki, bo coś nam tutaj chyba niestety skreśliło. Wręcz prezent Simoleony 5000. Zobaczymy, czy teraz się uda, bo bardzo by nam zależało, żebyś to przekazała. Ja tutaj w tym czasie widzę, że coś tutaj jest do ewoluowania. Trzeba to robić. Pamiętajcie, drodzy widzowie, że to zwiększa wartość naszych roślin, także naprawdę warto jest obserwować i kiedy migają roślinki na taki właśnie kolor, to trzeba klikać ewoluuj. Takie dziwne, trudne dla mnie trochę słowo. I uwaga, daliśmy Lawinii 5000 simoleonów. Dzięki, Lawinia, że się tym zajmiesz. Myślę, że się teraz z tobą obejmiemy cię na pożegnanie i wyślemy cię już do domu, bo dzisiaj się tutaj z nami naprawdę niesamowicie napracowałaś, także idź po prostu sobie odpocznij. Ja pozwolę sobie te zimowe świętowanie wyłączyć, bo to już nie jest na nie po prostu pora.
No i chwileczkę teraz będziemy mogli porozmawiać z naszą Kelly. Słuchaj, podziel się, no ona już wie, połóż do łóżka, myślę, że jest na to za szybko, ale tak opowiedz niewiarygodną historię, że jakiś kuzyn z piątej linii od dziadka brata zmarł i dostałyście 2,5 tysiąca simoleonów, co tak naprawdę uratowało wam teraz, no skórę wam uratowało, można tak powiedzieć. Ale poczekajcie, bo ona chce jeszcze iść do kurnika posprzątać, także może dajmy jej tutaj chwileczkę zadziałać. Tymczasem zobaczcie, jakiś facet w kapturze przyszedł do naszego śmietnika. Możliwe, że już węszą, co tak naprawdę tutaj u nas się dzieje. Zobaczcie, przerażające. Przez chwilę myślałam, że to Raul, ale Raul tak nie wyglądał. Zobaczcie, wiecie co, dziewczyny, schowajcie się do środka. Nieważne, co teraz robicie, zostaw te śmieci, nie idź do tego śmietnika. Nie, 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 szybciutko chowajcie się do środka, coś jest nie tak. Wydaje mi się, że tutaj już źli ludzie, zobaczcie, grzebie nam w śmieciach. Przeszukuję może, żeby znaleźć jakieś dowody na nasze tej dziewczyny, że coś tutaj nielegalnie robią, albo właśnie, nie wiem, może szuka testu ciążowego, żeby wydać, że Caroline jest w ciąży, nie wiem, jest to przerażające. Także chodźcie tutaj, ja myślę, że tak, ty szybciutko pocałujesz siostrę w policzek, może tutaj chwileczkę z nią jeszcze, o, zachęć do sprawdzenia, jak dziecko kopie, zagadasz ją, żeby w ogóle tam przez to okno nie patrzała. Potem szybko roztrzęsiona zadzwonisz tutaj do Lawinii, żeby powiedzieć, co się tutaj w ogóle wydarzyło, że jakiś facet grzebie w śmieciach, wszedł na waszą posesję, stanowi zagrożenie. Zawołajcie jeszcze Mruczusia do środka oczywiście. O, Mruczuś na szczęście też jest w środku. Facet grzebie tam dalej coś w naszych śmieciach. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej pójdzie. Da się go teraz tak wygonić przez grę? Nie da się. Zobaczcie, ja go cały czas tutaj obserwuję. Caroline dzwoni już do Lawinii, żeby powiedzieć i myślę, że Lawinia jej powie, że zamknij dom, Caroline, przepraszam, nie przejmuj się, kładź się spać, nie denerwuj się, nie szkodź dziecku. Jutro się tym na spokojnie zajmiemy, może zamontujemy jakąś kamerę. Czekajcie, gdzie on idzie do naszych zwierząt? Nie. Grzebie w śmieciach u nas, to może to nie jest jakiś przestępca, tylko po prostu jakiś głodny, bezdomny i szuka czegoś do jedzenia. Nie wiem, i tak nie będziemy ryzykowały. Dziewczyny nie chcą w domu. Słuchaj, Caroline, ty już idź spać, jesteś w dość słabym stanie. Ten dzień był dla ciebie na pewno długi, zważywszy na to, że ona jest w ciąży, więc szybciej się męczy, a przekopywały i ogród, i ogarniały, także nie ma się co dziwić, że jest po prostu zmęczona. Mała Kelly, ty sobie coś jeszcze spróbujesz zjeść. Niestety do 21 nie ma wody, więc możesz zapomnieć o prysznicu, którego tak bardzo, jak widzimy, po sprzątaniu obory i kurnika potrzebujesz. Także na szybciutko sobie tutaj jeszcze zjedz. Zobacz, w jakim jesteś stanie. No takim właściwie nie musisz iść spać, to może trochę sobie tutaj jeszcze porobimy tą średnią obręcz jak najbardziej. Zobaczcie, dzień bez wody dobiegł końca, także jak zjesz troszeczkę, może zanim pójdziesz wyszywać, o już od razu idzie wyszywać, pójdziesz się wykąpać i wtedy też pomalutku będziesz się kładła. Jestem ciekawa, jak jej tutaj wyjdzie to wyszywanie, zaraz to zaobserwujemy, poczekajcie, poczekajcie, usiadła, aha.
Usiadła i skończyła. Dziwne. Możliwe, że mam znowu jakieś błędy, bo wiecie co, bo szczerze mówiąc była aktualizacja, a po aktualizacji często moja gra, zważywszy na to, jaką dużą ilość mam modów, po prostu się psuje i naprawi się dopiero za jakiś czas. Jak skończysz tutaj, o, śmierdzi już to jedzenie, dobra, to już nie będziesz tego jadła. Damy ci coś innego może do zjedzenia, żebyś nie poszła spać głodna, chociaż właściwie rano też wstaniesz głodna. Dobra, jest 22. Jak tutaj się wykąpiesz, pójdziesz od razu spać. Ja zobaczę, czy ten mężczyzna opuścił już naszą działkę. Chyba go już na szczęście nie ma widać. Dziwne. Miejmy nadzieję, że już nigdy do nas tutaj nie wróci, bo dziewczyny się po prostu przestraszyły. Słuchajcie, moi drodzy widzowie, wydaje mi się też, że jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Zapraszam Was na kolejne odcinki Wiejskiego Życia. Zostańcie tutaj z nami, bo u dziewczyn dużo będzie się zmieniało, zwłaszcza kiedy na świat przyjdzie maleństwo. Pozdrawiam serdecznie, MissSims.